Raduj się świecie, przyszedł Pan. Raduj się świecie, przyszedł Pan. Chwała Panu Bogu. Witam bardzo serdecznie was wszystkich, drodzy bracia, drogie siostry, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję za zaproszenie. Dla tych, którzy mnie nie znają, to e, Jarek Adamczyk. Nie jestem stąd, jestem przyjezdny z Dalekiego Wschodu, czyli z Lublina, nie mylić z Lubinem. E, a, a jestem tu, bo wżeniłem się w rodzinę Pawlaków, może to więcej, e, może to więcej wam powie, w najstarszą Martę. Zawsze śmiejemy się, że Marta najstarsza, wszystko w domu jej było wolno, tak więc nie wolno, tylko wszystko, wszystko jej było wolno, czyli wszystko potrafiła, tak więc bardzo dobra, bardzo dobra mama, gospodyni, bardzo dobrze gotująca. Naprawdę dziękuję mamie i tacie, a właściwie powinienem powiedzieć mamusi i tatusiowi. E, I z tego miejsca chcę was pozdrowić serdecznie. E, przekazać też pragnę gorące pozdrowienia z Kościoła z Lublina, z Kościoła Centrum. E, I to, co powtarzamy zawsze, że Chrystus jest centrum i Chrystus powinien być centrum naszego życia, naszego funkcjonowania, naszej codzienności. Nie tylko w niedzielę, nie tylko od święta, nie tylko w taki dzień radosny, kiedy słyszymy takie piękne pieśni. Wczoraj bratu Piotrowi mówiłem, że bardzo lubię chóry. Nie mamy chóru, ale bardzo lubię chóry. Kiedy tak, słuchajcie, zabrzmi taki chór, raduj się świecie, oto przyszedł kto? Pan Jezus. Oto przyszedł Pan Jezus. Oto przyszedł Pan Jezus. I żyjemy w czasach takich bardzo ciekawych. Słuchajcie, ja jestem człowiekiem korporacji od wielu, wielu lat, czyli prawie od dwudziestu. Zapinam ten górny guzik, jadę do klientów, kłaniam się i to jest taki, taki ciekawy czas, że, że w korporacjach, w takich miejscach, w zakładach naszej pracy jest dobrze widziane, żeby w takim czasie świątecznym też sobie dobrze życzyć. I nie chcę może tutaj wspominać ani cytować es em esów, które w tym czasie sobie wysyłamy, czy które otrzymuję. One są bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe, słuchajcie, zderzenie z jednej strony tego naszego świata ewangelicznego, tak? Kiedy żyjemy i staramy się żyć według tego słowa, a z drugiej strony oto cały świat niemalże wspomina, że Chrystus Pan przyszedł, a jednocześnie śląc nam życzenia, nie wspomina o Chrystusie ani słowem. Otrzymujecie takie życzenia? Radosnych, pogodnych, radosnych, pogodnych, rodzinnych. Ja mówię, no rodzinne już mam, przyjechałem do rodziny. Smacznych, no smacznie, bardzo mam smacznie w domu, słuchajcie, u mojej mamusi. Eee, tak więc to wszystko jest. Ale gdzie w tym wszystkim Pan Jezus Chrystus? Cały świat się cieszy, W związku z tym, że jest Boże Narodzenie, a nie wspomina o, o tym, kto się narodził. O tym, kto się narodził. E, I tak się zastanawiam zawsze, co mam, co mam odpowiedzieć, no bo z jednej strony nie wypada politycznie dzisiaj, aby gdy dostajesz na przykład od klientów życzenia, aby im cytować Słowo Boże. Z drugiej strony, no właśnie, wypada czy nie wypada? Ja czasami tak sięgam na przykład do Mickiewicza, który mówi: wierzysz, że Bóg narodził się w betlejemskim żłobie, lecz biada, jeśli nie narodził się w tobie. Lecz biada, jeśli się nie narodził w tobie. E, albo cytuję Izajasza, myślę, że każdy z nas zna siedem czternaście, oto Panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię. Dzisiaj dzieci śpiewały? Emanuel. Co to znaczy, pamiętamy? Bóg z nami, Bóg wśród nas. I gdy ten Bóg przyszedł na tą ziemię, Bóg, który wśród nas, mówimy Emanuel, przyszedł, pamiętamy z Ewangelii, co On robił? Gdzie On był? Wśród ludzi był, wśród tych, którzy Go najbardziej potrzebowali. I pochylimy się nad Bożym Słowem, ale z, z, z uwagi na to, że chciałbym dzisiaj taki dłuższy fragment przytoczyć, nie będę go całego czytał, ale postaram się opowiedzieć z Ewangelii Jana, szósty rozdział, od pierwszego wersetu. Z Ewangelii Jana, szósty rozdział, myślę, że bardzo znane słowo i to, o czym będę chciał też wspominać, dosyć znane, ale pozwolicie, że trochę opowiem. Opowiem, co tam jest napisane. A mianowicie sytuacja jest taka, że Pan Jezus udaje się nad Jezioro Galilejskie. Znamy tę historię? Ktoś był nad Jeziorem Galilejskim? Mamy różne wyobrażenia. Ja miałem ten przywilej, tę możliwość bycia nad tym jeziorem. Piękne jezioro, słuchajcie. Faktycznie jest zielona trawa, faktycznie są góry i Pan Jezus jest nad tym Jeziorem Galilejskim i Pan Jezus głosi i to, co mówi, jest potwierdzane znakami i cudami. Chorzy zostają uzdrowieni i jest wielki tłum. I jest wielki tłum. I ludzie słuchają i jest taka, powiedzmy, konferencja czy taki zjazd. Znacie to, prawda? Jest dobry nauczyciel, jest zjazd, jest dobre jedzenie. Jest smaczne jedzenie przez, przez drogie siostry w kuchni piętro niżej przygotowane. Ale tam było tak, że było duże zgromadzenie i przychodzi wieczór i Pan Jezus mówi do tych, którzy z Nim razem byli: słuchajcie, nakarmcie ich. Nakarmcie tych wszystkich, którzy tu przyszli, oni potrzebują coś zjeść. No ale uczniowie mówią, no ale czym? Są jakieś rybki, są jakieś chleby. Czym mamy ich nakarmić? Dajcie to, co macie. I co zrobił, pamiętamy? Pobłogosławił i rozdawał i najedło, najadło się ile ludzi?
Tysiące. Tysiące. I mówi, zbierzcie to, co zostało. I zebrali ile koszy? Dwanaście koszy okruchów zebrali. I dalej ta historia jest taka, że dalej y, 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 uczniowie płyną łodzią, przeprawiają się na drugi brzeg do miasta, tam jest takie miasto Kafarnaum. E, przeprawiają się na ten drugi brzeg. Pan Jezus, y, Pan Jezus idzie na osobność, bo chcą go ogłosić Mesjaszem, ale to jeszcze nie ten czas. Może chcą go, chcą go tutaj gdzieś wywyższyć, ale to nie ten czas. Pan Jezus w nocy przychodzi po tym jeziorze a, <clears throat> i skracając historię, są po drugiej stronie, po drugiej stronie brzegu tego jeziora, po drugiej stronie jeziora. Nazajutrz zgadnijcie, co się dzieje, ci, którzy nie czytaliście. Jeśli jesteś naszym gościem, co się może dziać? Wczoraj była wielka konferencja, wczoraj był dobry nauczyciel, wczoraj nakarmił nas za darmo, a wtedy nie było łatwo o jedzenie. Nazajutrz prawdopodobnie powiedzieli sąsiadom i jeszcze różnym powiedzieli, słuchajcie, jest dobry kaznodzieja, chodźcie, jeszcze raz posłuchajmy go, ale przychodzą i go nigdzie nie ma. I ktoś się zorientował, że jest po drugiej stronie, dlatego tłum znowuż udaje się do Kafarnaum. I gdy znaleźli Jezusa na przeciwległym brzegu, czytamy dwudziesty piąty werset, rzekli do niego, Rabi, tu przybyłeś? Nauczycielu, tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. A jeśli Pan Jezus mówi zaprawdę, zaprawdę, co to oznacza? To oznacza, że chce coś podkreślić i mówi, słuchajcie moich słów. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, mówię wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki. Pozwolę sobie jeszcze dodać, szukacie mnie nie dlatego, że dobrze głosiłem, nie dlatego, że chcecie więcej Boga, może nie dlatego, że, że, że chcielibyście jeszcze więcej tych cudów zobaczyć, ale szukacie mnie z czysto przyziem, przyziemnej y, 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 sprawy. Szukacie mnie dlaczego? Dlaczego taki tłum przybył na drugi dzień? Pamiętamy? Bo jedliście chleb, bo się najedliście. I zobaczcie, jak, jak, jak to jest. Szukacie mnie, bo się najedliście. I Pan Jezus zadaje to pytanie bezpośrednio. Dlaczego mnie szukacie? Dlaczego za mną chodzicie? A może inaczej, dzisiaj Pan Jezus do każdego z nas, to takie znane słowo, znane nauczanie. Dlaczego dzisiaj, bracie, siostro, jesteś tutaj z nami? Dlaczego każdej niedzieli przychodzisz do społeczności ludzi wierzących? I wiecie, że są różne powody przychodzenia ludzi do kościoła, przychodzenia ludzi do domu modlitwy. Znam kościół w dużym mieście, gdzie y, y, przychodzi, y, bardzo duży chór tam jest. I słuchajcie, znakomita większość tego chóru to są ludzie, którzy nie są nowonarodzeni. Jest duży chór i ludzie przychodzą na niedzielne nabożeństwa, gdy chór śpiewa po to, żeby śpiewać w tym chórze. Ale to nie są ludzie odrodzeni.
Ludzie przychodzą z przyzwyczajenia. Przychodzimy, no bo jest jaki czas? Świąteczny. Bardzo lubię ten czas świąteczny. Bardzo lubię. Przychodzimy, bo są święta, a od święta warto przyjść. Przychodzimy, bo się przyzwyczajamy. Może, e, może przychodzimy, bo kiedyś Pan nas dotknął, a, bo kiedyś zostaliśmy uzdrowieni. Słuchajcie, ja naprawdę w swoim życiu słyszałem, nawróciłem się, na, na, narodziłem się na nowo w dziewięćdziesiątym szóstym roku a, i pamiętam wiele świadectw i przez te lata widziałem i słyszałem wiele świadectw i to słuchajcie, takich namacalnych, kiedy na przykład jeden z moich takich starszych braci spawał samochód w kanale, spawał spawarką podłogę, kiedyś się spawało podłogi w samochodach i słuchajcie, spaw mu wpadł w ucho. Spaw tak trafił, że pocelował prosto w ucho i mu przepalił tutaj. I natychmiast do, do szpitala a, e, stracił słuch, zaczął tracić wzrok. I natychmiast operacja miała być i robili badania jeszcze i robili badania, a on od samego początku mówił, nie będzie operacji, bo Pan Jezus mnie uzdrowi. Nie będzie operacji, bo Pan Jezus mnie uzdrowi. A lekarze, wiecie jak to lekarze? Dobrze, dobrze, e, poczekamy, tymczasem przygotowujemy cię do operacji. I kolejnego dnia przychodzą pielęgniarki, lekarze, on mówi, nie będzie operacji, bo Pan Jezus mnie uzdrowi. I minął kolejny dzień i już go przygotowują do operacji, kładą go na stole i po raz któryś z kolei zaglądają do jego ucha, bo są już gotowe na operację. I pani pielęgniarka się popłakała, bo nie było potrzeba operacji, bo został uzdrowiony przez Pana Jezusa. Bo Ewangelia jest wciąż niezmienna i taka sama, wczoraj i dziś i na wieki. Ten Jezus, który wtedy w Kafarnaum, czy wcześniej, gdy byli po, po innej stronie, czy gdziekolwiek indziej byli, jak jest napisane, litował się, litował się i uzdrawiał i pomagał tym, którzy źle się mieli. Tak samo i dzisiaj. Ale minęło dwadzieścia lat od tego, gdy Pan Jezus go uzdrowił, a może trzydzieści. I On przychodzi czasami do kościoła. I nie chcę mówić o Nim, ale może w twoim i moim życiu było tak, że kiedyś w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim czy w tysiąc dziewięćset, a może w dwa tysiące siedemnastym Pan cię dotknął. Dzisiaj Pan Jezus do każdego z nas zadaje pytanie, każdemu z nas. Po co tu przyszedłeś i czemu tutaj jesteś? Po co tu przyszedłeś? I zadaj sobie to pytanie. I zadaj sobie to pytanie. I nieważne, czy dzieci tam płaczą, czy ktoś może tutaj ci przeszkadza. Zadaj sobie to pytanie, po co chcesz i czy właściwie chcesz podążać za Panem Jezusem Chrystusem. On pyta, czemu mnie szukacie? I mówi prosto z mostu, powiedz mi, czemu mnie szukasz? Czy lubisz chóry?
Czy może kiedyś coś się zadziało? A może masz przyjaciół? Wiecie, moje dzieciaki, mamy piątkę dzieci i moje dzieciaki mia- miały taki, taki okres, gdy wszystkie były w przedszkolu, czy większość z nich była w przedszkolu. E, wstawały rano przez kilka miesięcy. My codziennie mamy taką zasadę, że wstajemy o szóstej pięćdziesiąt, o siódmej czterdzieści już musimy być wszyscy w szkole, w przedszkolach. A, i codziennie o szóstej pięćdziesiąt wstawały i pytały: tatuś, dzisiaj kościółek czy, dzisiaj kościółek czy przedszkole? Tatuś, dzisiaj kościółek czy przedszkole? Budzę ich kolejnego dnia. Tatuś, dzisiaj kościółek czy przedszkole? Czy wstajesz tak o poranku się zastanawiasz, czy dzisiaj kościółek czy praca? Wiecie, my przychodzimy do kościółka, pozwolę sobie tak mówić, bo mamy wielu przyjaciół i to jest okej, to jest fajne, że mamy pośród ludzi wierzących, znajomych, przyjaciół, kolegów. Z jednym nam bliżej, z drugimi nam trochę mniej po drodze. Czasami tak jest. Znosimy się w miłości, a z innymi bardzo chętnie się przyjaźnimy. Ale pytanie, czy przychodzisz z taką radością do domu Bożego z uwagi na przyjaciół, czy bardziej z uwagi na słowo, wokół którego się mamy zgromadzać? Czy bardziej dla ciebie jest ważny ten pokarm cielesny, czy spotkanie się ze znajomymi, czy posłuchanie czegoś dobrego dla ucha, czy ważniejsze jest słowo? Dużo głosimy tutaj, dużo się głosi w tej społeczności i to jest fajne. Dużo się głosi i dużo się czyta ze Słowa Bożego. Ale odpowiedz na to pytanie dzisiaj Panu Jezusowi, dlaczego za mną chodzisz? Dlaczego za mną chodzisz? I dzisiaj na początku dziękuję za to słowo a, o wierze, co było powiedziane, pamiętamy? Bez wiary nie można podobać się Bogu. Ale możemy, jak ten chór dzisiaj śpiewał tą drugą piosenkę, czy tą drugą pieśń. Wierzę, wierzę, wierzę. Ale jeśli dobrze pamiętam, brat Alek wczoraj mówił o wierze, ale czy to jest wiara w to, że Bóg jest, że On zesłał swego Syna? Słuchajcie, dzisiaj wielu ludzi mówi i powtarza i raduje się, bo przyszedł Chrystus Pan i mówią, wierzę, że On zszedł na ziemię, wierzę, że potrzeba się upamiętać, wierzę, że potrzeba się na nowo narodzić, coraz mniej, wierzę w chrzest w Duchu Świętym, jeszcze mniej. Ale czy wierzysz i żyjesz tym, co czytasz? Czy moja wiara to tylko słowa, czy moja wiara to po prostu wiara w to słowo, ale czy moja wiara jest, czy mo, inaczej, czy moje życie jest odzwierciedleniem tego, w co wierzę? Bo to jest kluczowe. Słowo Boże mówi, że jest napisane, że jest to jak lustro, w którym mamy się przeglądać. I wiecie, możemy się przeglądać każdego poranka w tym lustrze i nawet możemy widzieć potrzebę zmiany, a jednocześnie możemy mówić: łaska, łaska obfituje, łaska obfituje. Szukajcie tego, to, co trwa na wieki, mówi Pan Jezus dzisiaj do każdego z nas. Szukajcie tego, co trwa na wieki. I ci, którzy tam byli zgromadzeni, mówią wreszcie do Pana Jezusa, co mamy robić? A On odpowiada, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ma żywot wieczny. Ja jestem chlebem żywota. Ja jestem chlebem żywota. I kto spożywa ciało moje, pije krew moją, ten ma żywot wieczny, a jego wskrzeszę w dniu ostatecznym. I wielu po tych słowach powiedziało, twarda to mowa. Twarda to mowa. Wielu też nie rozumiało, co miał na myśli jeszcze. I jest, jak jest napisane, wielu w tamtym czasie odeszło i już nie chodziło za nim. Wielu w tamtym czasie odeszło i już za nim nie podążało. I wiecie, żyjemy w świecie i także w kościołach, kiedy, kiedy w naszych społecznościach, w zborach znamy doktrynę, znamy, wiemy, jak poprawnie wierzyć. A poprawnie to wierzyć tak, że wierzyć, że Pan Jezus przyszedł w ciele, że Pan Jezus umarł. Modliliśmy się, mam nadzieję tutaj wszyscy, jak jesteśmy, o to, aby przebaczył, aby nasz list dłużny został wymazany. Ale znać poprawnie doktrynę, czy znać poprawnie naukę o Bogu, a żyć tym, co nam Bóg mówi, to są dwie różne rzeczy. To są dwie różne rzeczy. Jeśli spytasz, czy jesteś osobą wierzącą, to wielu ci powie tak, tak, wierzę, że Jezus jest Synem Bożym, wierzę w Jego Słowo, ale co za tym idzie? Czy żyjesz zgodnie ze Słowem Bożym? Wówczas często słyszymy odpowiedź, no wiesz, jestem zbawiony z łaski, więc tak, tak wiem, że może nie żyję zgodnie z tym, co mówi Biblia, ale wiesz, jestem zbawiony z łaski. Ale to jest, słuchajcie, nieporozumienie. To jest nieporozumienie, kiedy wielu ludzi dzisiaj mówi, wierzę w Pana Jezusa, ale nie postępuję z tym Słowem, ale nie postępuję z Jego Słowem, bo to nie jest takie łatwe, bo to nie jest takie proste. I taką może jeszcze jedną historię. Mam takiego przyjaciela, razem, razem prowadzimy kościół w Lublinie i w naszej społeczności od kilku lat yy, yy, Kolejną taką społeczność budujemy bodajże piąty rok w centrum miasta, dlatego nazwaliśmy też Kościół Centrum i, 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 i mamy taki, taki ten tekst, którym, który podkreślamy, bo Chrystus jest centrum naszego życia, bo Chrystus jest centrum, ma być centrum. I do naszej społeczności zaczęło przychodzić bardzo dużo ludzi, ludzi anglojęzycznych, dlatego jak już była około setka, postanowiliśmy, że będziemy robić drugie nabożeństwo o godzinie trzynastej w języku angielskim. I wiecie, co ciekawe, zaczęło przychodzić dużo Afrykańczyków, czarnoskórych i zaczęło też przychodzić grupka Polaków, która przychodzi o trzynastej na nabożeństwo po to, żeby popraktykować język angielski. <laughs> Można chodzić do kościoła, żeby popraktykować język angielski, zobaczcie. Ale ten mój przyjaciel, ten pastor opowiadał mi taką historię. Wcześniej był pastorem w Danii, on jest Norwegiem i opowiadał taką historię, kiedy jest taka praktyka, że studenci szkoły biblijnej przyjeżdżają do różnych zborów i zdarzyło się tak, że do jego zboru też wysłano studenta i ten, i ten młody człowiek usiadł z nim, z tym pastorem na, na ławce w parku. Pastor mu przekazuje to, co będzie, jakie będą jego odpowiedzialności w kościele, czym się zajmie i w pewnym momencie ten młody człowiek, słuchajcie, wyciąga skręta <laughs> i zaczyna skręcać papierosa, podczas gdy siedzi z pastorem i przygotowują się do, przygotowują się do tego, co ma być, czym ma się zajmować student, co podkreślam, szkoły biblijnej. I tak jak on, tak i ja zareagowałem, no ale zaraz, no o co chodzi? I on pyta tego studenta, czy to jest okej, czy uważasz, że, że to Panu Jezusowi się podoba? Czy to Panu Jezusowi się podoba? Czy to jest właściwe? A ten student, słuchajcie, odpowiada: ja wiem, że Jezus chce, bym tego nie robił, ale wiesz, nie jestem w stanie robić wszystkiego, co On mi mówi. Wiesz, że jest łaska, my błądzimy, ale Bóg nam łaskawie wybacza i to jest okej. I to jest okej. To jest, słuchajcie, jakaś tragedia. Mówimy o świecie, ale to się dzieje w naszych kościołach. Tak dużo dzisiaj mówimy o łasce, a zapominamy o tym, że łaska bez uczynków jest jaka? Martwa. Łaska bez uczynków jest martwa i w tych naszych, tak jak mówimy, protestanckich kościołach mało się mówi o uczynkach. Mówi się dużo o łasce, ale musimy zrozumieć, że wiara oraz to, co robimy, są ściśle ze sobą powiązane i nie ma wiary bez uczynków. Nie ma wiary bez tego, przeglądania się w tym Słowie i wzrastania na obraz i na podobieństwo tego, o którym to Słowo mówi. I kończąc, jak czytamy, tym, którzy Go przyjmują, daje moc, aby stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. I słuchajcie, moi drodzy, na koniec o moich dzieciach, o których wspominałem wcześniej. Moje dzieci, szczególnie mój Joni, mój najstarszy, gdy był, gdy był trochę mniejszy, on miał bardzo duży problem z tym, żeby iść do dentysty. <laughs> On bał się bardzo tego wszystkiego, co tam miało się dziać i spróbowaliśmy różnych sposobów, a wreszcie moja żona znalazła jakąś klinikę, gdzie było, gdzie było tam dziesięć różnych miejsc, dziesięć foteli, dziesięcioro dzieci, lekarze z najwyższej półki, profesorowie, czy jak ich nazywają, razem ze studentami. I on już znieczulenie jakieś takie i nagle zaczyna krzyczeć: pomódl się za mnie, pomódl się za mnie. I żona tak trochę go nie zrozumiała na początku, bo to znieczulenie już tam zaczęło działać, a on taki wystraszony mówi: pomódl się o mnie. A Marta mówi: pomodlę się o ciebie, no ale może później, jak zejdziemy. Nie! Pomódl się teraz o mnie. I ta, ta pani doktor jedna i druga tak słucha, co on mówi? Co on mówi? Pomódl się o mnie? Słuchajcie, ludzie nie, nie byli w stanie tego zrozumieć. Dzieci, które są wychowywane w naszych domach, to wielka radość, gdy w takich trudnych dla nich sytuacjach wiedzą, do kogo się zwrócić. I dwa miesiące temu moja druga córeczka przyczasnęła sobie dwa paluszki w drzwiach, mało co nie odcięło jej palców. I biegiem pojechaliśmy do szpitala i biegiem na żywca szyto jej dwa palce, przez paznokcie przeszywano, mi się zrobiło biało. I te słowa, które w naszym domu od wielu lat, tak samo i wtedy wybrzmiały: pomódl się o mnie teraz. I trzymało nas czterech małą sześcioletnią, siedmioletnią dziewczynkę i przyszywano te paluszki, a w tym szpitalu najgłośniej brzmiały słowa: pomódl się o mnie teraz. I te słowa, które wybrzmiewają w naszym domu: nie zwlekaj, oto jest czas zbawienia. Moi drodzy, chcę nas wszystkich zachęcić, jeśli jesteś tutaj dzisiaj i może kiedyś poznałeś Pana, kiedyś poznałaś Pana, kiedyś coś się wydarzyło, ale dzisiaj jest różnie, a może jesteś gościem naszym. Chcę ci powiedzieć, nie zwlekaj, nie zwlekaj. Pomódl się teraz i zwróć się do Niego i niech On będzie w centrum twojego życia i sensem twojego życia i radością twojego życia. Amen. Amen.